Aktywuj system Track Builder. Dodam parę takich zakrętów. I pełno takich. Ze dwa zdradzieckie zakręty i <laughs> mam tor doskonały.
O tak, to dopiero frajda.
Dalej budujemy tor!
O, czeka nas trudna trasa.
I musimy odłączyć zasilanie w mega garażu, nim skończy się odliczanie.
Więc lepiej wciśnijmy gaz!
Mega ostry zakręt!
Teraz sprintem po tej spirali!
Tak! I czas na skok!
Ciekawe, jak kierowcy sobie poradzą, kiedy nieco podniosę poziom trudności.
Tato!
O, tak! Damy radę, kierowcy!
Ten robopająk chyba się z tym nie zgadza!
Żaden pająk nas nie zatrzyma. Słodki skok, aktywacja!
Teraz wszyscy za sidecarem. Driftujmy tak jak on.
Tak! O to chodzi, kierowcy! Dzięki tym driftom nic nas nie zatrzyma. A może jednak zatrzyma?
Dash!
Ach, przez tego stwora utknęłam na torach. Chwila minie, nim Dinuś się z tym uwinie. Naprzód! Odetnijcie zasilanie. Skrzypek i ja dołączymy do was.
Możesz na nas liczyć, Dash. Na razie, robopająku.
No i witaj, Roboskorpionie! Uwaga!
Wow!
Wow! Wow!
A! Dorwał mnie!
Sidecar!
Nie! Jedźcie dalej! Wierzę w naszą ekipę, a zwłaszcza w ciebie, Axel!
Dzięki, Sidecar! Też mocno wierzę w siebie samego! Ale nie zostawię cię tutaj! Burza na kołach! Aktywacja!
Ho, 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 tak! Jestem wolny! Dzięki, Axel! Dobra, jedźmy uratować nasz mega garaż! Ho, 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 tak!